Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim ostatnim shorcie. W dzisiejszym shorcie chciałbym was poinformować o ważnej informacji, więc słuchajcie. Chciałem was poinformować o wydarzeniu, które będzie za 7 dni i 12 godzin. Nickelodeon SpongeBob SquarePants. Początek wydarzenia za 7 godzin i 12, za 7 dni i 12 godzin. Więc szykujcie się, bo to będzie pewnie coś niesamowitego. W nowym sezonie karnetu zadymiarskiego będziecie mieli szansę zmierzyć się z postaciami SpongeBoba, które tutaj właśnie widzicie w aktualnościach. Już twórcy udostępnili tego naszego gagatka SpongeBoba, żeby mogli go umieścić właśnie tutaj na dole pod kitem i tyle. No dobra, to pamiętajcie, o i jeszcze jest nowy zadymiarz, Moe. No dobra, to na dziś tyle na tym moim shorcie. Trzymajcie się ciepło, cześć i pamiętajcie o wydarzeniu.